Cześć wszystkim, z tej strony devaxes, jeszcze widzimy się chwilę przed odcinkiem, przed najlepszymi akcjami z B K z Mixów, coś takiego, ale mniejsza o to, chciałem was zaprosić na stronę cskiny kropka pl ukośnik sklep oraz na cskiny kropka pl. Jeśli na przykład macie młodszego brata, może starszego, może ogólnie brat interesuje się C S-em, to zawsze możecie mu sku-, kupić na cskiny kropka pl kod poprzez S M S i może wylosować sobie jakiegoś skina. Myślę, że jest to w miarę fajna forma prezentu dodatkowego, bo na pewno daliście mu coś na święta, bo dzisiaj mamy dwudziesty piąty i jeszcze możecie mu na przykład dokupić kod S M S-em lub możecie mu kupić jakiegoś skina, klucze na stronie cskiny kropka pl ukośnik skiny, ukośnik sklep, nie skiny. Ogólnie linki macie w opisie. Jeszcze strona zasponsorowała, zasponsorowała na święta dla was trzy kody, które macie w opisie. Możecie wylosować sobie jakiegoś skina. No i co, to by było chyba na tyle. Zapraszam na stronę, zapraszam również na ich fanpage, bo tu na święta organizują naprawdę sporo konkursów na skiny, możecie coś wygrać. A ja zapraszam do odcinka, już nie przedłużam i intro.
Bullseye.
Ten jest.
Paka. Ja uciekam, paka drzwi.
Ja pierdolę, pierdolona P dziewięćdziesiąt. Idzie C T. C T i jeden, dwóch, trzech od noga, trzech od noga. C T mogą być. No to było na farcie, kurwa.
No to było. osiemdziesiąt osiem jeden.
Już są. Plantuję.
No kurde, banie dostałem.
What the fuck?
Jeden jest chyba na górze.
Nie wiem, super.
Uważaj, po prawej możesz mieć jednego.
Jest. Kurwa, on miał tego.
Ostatni?
Nie wiem, może być na górze.
O! P K S A, nie?
Hmm.
No. Leży. Leży. Leży.
Nice.
No jeszcze jeden i na YouTube'a. No i o to chodzi.
No i ewidentnie pójdzie YouTube.
Hehehe.
No i
Rom, no, nie żyje. Bank.
dwóch. Nie jeden. No.
No i ostatni, osiemdziesiąt jeden, dwadzieścia.
User entered your channel.
To przyszedł.
Co to jest? Co wy tu robicie?
No, oczko, elo.
Halo.
Cześć, oczko.
Cześć.
Jak on kurwa nie dostał snajpki, ja pierdolę.
Jeden masz siatkę. Stop.
No, no, no.
No kurwa.
No! No ja coś mi pisze. Albo mi coś tam pisze, żebym odebrał. No gdzie są jakieś pistolety? Ej, co? Naboi nie ma, what the fuck? Ej, do wenty.
Mają zasmokowane. Na B jest. No bo drzwi, drzwi.
Jest u góry, u góry, u góry, obity dwadzieścia siedem. No jest.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.